O, mam Agurina i super, dobra, mam. O, i kolor! Jak ja mam winner skew, tylko że jest Adam Smasher, dobra, ogólnie. O, i ta kurwa z D1. Tak, o, a o nie, a on ma chyba 15 lustrika, to Anivią. Ja pierd... Ale jest winable. Mam gorszego mida, lepszego topa, botlane jest even i lepszego dżunglera. A, to jest chyba offrola w... Nasser? To jest chyba offrola w ogóle. Jest winable. Becik, zapraszam do obstawiania. Lecimy, teraz taki win streak. Go call z kolorem, ale voice support top to chyba najgorsze połączenie. Dobra, dzwonię do niego, cio. Wyłączam muzykę. Siemanko.
Siema.
Siema, streama mam jak coś.
Luz, luz, luz.
Co tam?
Kurwa, chory lekko jestem.
A widzę jakiś kurwa taki smutny głos tego, wszystko w porządku?
Ja, ta, jeszcze zmęczony jestem.
A czym się...
Zdarza.
A wstałeś dopiero?
Na, wstałem dziś o 10, ale kurwa, taki ogólnie wycieńczony się czuję. Byłem w Londynie przez parę dni i no, nie zanożowali mnie w Londynie, ale chuj zmęczony jestem.
A masz walentynkę jakąś?
Słuchaj, możesz zostać, jak chcesz.
Kurwa, ja pierdolę te walentynki, stary, trzeba grindować! Ty kurwa, zachciało się walentynek, ty pislow chat!
No to grindujemy, grindujemy.
Powiedz, powiedz! O kurwa.
Jak twój czat mówi, że ma tego, 800 LP średnio.
Ta, ale przyszły takie, wiesz, przynudziarze, kurwa, od Rybsona czy od innych pislow streamerów, wiesz, o co chodzi?
No. No. A,
I zaniżają i mówią, walentynki, zostanie swoją walentynką, hihi. Jak to walentynki wymyśliło, kurwa, jakiś walentyn, co w low elo stakował na 100%. To jest święto dla pislow chatu, rozumiesz?
prawda.
Opinia?
Ty w ogóle Anivia zapierdoliła tego pika, no zgadzam się. A Anivia zapierdoliła, bo ten top laner to jest OTP Anivi, nie?
Ta, X-Racer ma 12 chyba czy 15 lustrika, wiesz?
O kurwa.
Dobra, włączam muzyczkę po cichaczu, niech leci. No, ja ogólnie grałem przed chwilą z tym supą i wygrałem. Agurin jest dobry, więc mamy lepszego dżunglera, lepszy bot, top lepszy, bot jest even, top lepszy i mid do cipy, bo to jest WTO w enemy, ale wydaje mi się, że możemy wygrać. We can win, bro.
Winek, winek, jak chuj.
Winek? Winek, winek.
Winek, winek, winek.
Dobra. A dzisiaj UL leci?
Jo.
I co, grasz? Na kogo?
Na Behave'a, na gry psujących.
Na gry psujących?
No, na gry psujących gramy.
Dobra, powiem ci tak, no ogólnie ta serii jest kurwą, nie? No w chuj, no ta, bo stoi z tyłu, no.
Mówisz, że super jest kurwą? O. <laughs>
Weź, no nie da się grać, no nie da się grać. I jeszcze ci napiszę, Kaseko Classic, no. No ja nie mogę, kurwa, grać w tak linii, że gram pod cipę. Bez summonerów, Samira, kiedy przyjdziesz?
Już roamuję. <laughs>
No chodź, no i...
Mogłem level 1 na bocie zacząć.
No kurwa!
No.
A nie uczą cię w ZN takich sztuczek?
No słuchaj, takich akurat nie.
Wydaje mi się, że Samira ma słaby level 1, jak zaczyna z Q. Ale mogę się kurwa mylić.
Mam nadzieję, że zestąpujesz tego topa.
Chłopak gra Malphitem, ciężko będzie zestopować. A mówisz, że to jest gra na Hullbreakera?
Ta.
No dobra.
Teamfightów nie wygrywamy.
<laughs>
No, dociskaj go. A to jest kurwa z D1 na Malphite jak coś.
A to ja tak, że on dodżuje promo, bo on tam widziałem, że ma dobre win ratio na Anivii, ale na Anivii to ciężko nie mieć dobrego win ratio. Widziałeś, jakie ten Heros ma pojebane win ratio na tego? Master Plus? Chyba 57.
Nie dajmy FF, kurwa.
Mogłeś pisać, żebym Pajka zbanował.
No dajmy FF.
Mental block do Pajka.
No nie wiem, no o co tu chodzi, kurwa, no mam 0-3 w trzeciej minucie, no.
<laughs> O kurwa, dajwują nam mida. Dajwują nam mida.
Widzę, no. Trudno.
A, żyje.
Go FF. Mam level 1 dalej. No nie chce mi się grać, kurwa, no. Wpierdolę sobie orzeszka chociaż. Co mam ci powiedzieć?
No. Elise na topie.
Samira jest broken championem. Gracie Samirą? Z ten?
No słuchaj, czasem się zdarzy, nie?
Dzięki, Mioszek.
Mioszek podkreślenie just subscribe.
O, kanona mu zajebałem. <laughs> Ile razy mnie spinguje? No ja mam level 2. Ty, stary, ja wróciłem do gry.
Zara level 3?
<laughs>
<laughs>
Tak, teraz jest tylko z górki. Ja nawet tego nie skraszuję, że to taki kurwa Ikes, Ikes. A, zresetowałem se golda właśnie. <laughs> Uważaj.
O cholera.
Pyke niby ma wyjście w top, ale jak wyjdzie, to wrócimy do gry na bocie, więc.
Nie, ja mam TPK, więc będę mieć erkę, więc mnie to nie interesuje.
A na bocie jest, na bocie.
Jo.
Tak, mam 1100 golda, stary, ja jestem strong. Ale krzyczy ten Pyke, jak wchodzi w W. Pierdolone walentynki. Bo nasz kurwa X-Racer chyba sobie nie radzi, no. Szkoda, szkoda, że mid jest najbardziej operolą.
Wiesz?
Aha.
Ja że on zerkuje. Dobra, zabiłem. Essa!
<laughs> Widziałem.
Kurwa, zerkował mi w melee range. Dobra, bez flasha, bez erki. Traci wave'a.
Kolejny shutdown! <laughs> For me! 'Cause I'm so fucking good!
No i jest wielki comeback, nie?
Ta, easy, ja mam 2K golda, stary.
<laughs> Kurwa, się Pyke schował.
No, no, no.
Zrobił ci Twitch cosplay. I was hiding!
I was hiding! Szkoda. O, git, worth. Ta, ja mam 2K golda. Kupuję tak, tak, albo nie. Chuj w te buty. Tak, tak, albo nie. Tak, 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 o i tak.
Tak, tak, tak.
Chuj w to, kupię tak. Musiałem przeliczyć, wykalkulować, co się najbardziej opłaca.
Jak tam kalkulacje?
No, wychodzi na to, że mamy mida kurwę.
A, czyli klasyka.
Klasyka. Czemu bez mirrora? Bo to będzie na sprawdzianie, zanotuj to. Pyke będzie na midzie.
Okej, ja napierdalam Malfiuta.
Ty, trzeci shutdown.
Chodź tu, Dianą, no. No zabij, no!
Idę!
Dobra, zabija, SB Mafia.
Idę! SB Mafia zabija! Ty no.
No i jest.
Chciałem tego shutdowna kolejnego.
Tak zwana. Chciałeś? O, patrz, mid nam się wypierdala.
No, no, no.
Znowu. O, ma jajo. Jednak się nie wypierdolił.
Nie ma jaj, ta kurwa.
Ale zwiało cię chyba, kurwa, z drodze do tej Anivi.
Ty. Niewidzialny Pyke.
O kurwa. Ale zapierdolił Rock Solid na topie.
Dawaj expo chociaż. No ja idę i tak do bazy. Trzymasz się tam na tym topie?
Kurwa, trzymam. Malphite nie trafił erką.
<laughs>
Dobra.
Ty, ale widzę go odCS-ujesz, ty jesteś całkiem niezły na tych tankach na topie. A ćwiczysz Siona na dzisiaj?
Słuchaj. Ta, będzie Sionem grane tego. Nie no, kurwa, w Jace'a jest dobry, to wziąłem w Jace'a, nie? A tu Jace nam idzie.
A już na topie. No.
Wiem, cofnę się. I Sunfire'a mam już. Będzie dymanie na topie.
No, Pyke'a nie ma też, uważaj.
Ta, to zajebiście.
No. Dobra. Może pójść w topa, uważaj, serio.
Ta, to tripla robię. O, jest na bocie. No to dubla tylko.
Dobra. Ta, oni już nie mogą grać, stary, on kupił mobilitki, przez ten Pyke to taki kurwa bobasek.
Nie wiem.
Fucking noob!
No. Ty, bo ja ostatnio oglądałem takiego streamera, nie wiem, czy kojarzysz, Babus się nazywa.
No.
No i on umiera dużo razy.
No to mój idol.
Całkiem jasno jak poumierał.
Ale to jest taka strategia good defów, nie?
A, no widzę, że oboje prezentujemy tę strategię.
Jakim... No, no, no.
No dobra. A dymanie na bocie widzę.
Tak, mówię ci, że oni nie mogą grać.
Spoko, ja cały turret prawie wziąłem na topie. No i Essasito.
<laughs> Better bot always wins, bro! Fucking bot diff! How can they play versus best Lulu, kurwa, Zimbabwe? Pa, wypierdala z mojej linii, dziweczko. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego.
Całkiem ładnie śpiewasz.
Solo bolo, solo fucking bolo!
Ty, bo na midzie się jakieś kurwa rzeczy odpierdalają, nie?
Czekaj, czekaj. Mamo! Otwórz dla kota!
Ty, bo pan Malphite wydaje mi się, że zromuje z... O, zromował do mida jednak.
Dobra, jeszcze nie chcę wyjść chyba, jest git. Jak ja mam cały item, a ten Pyke dalej stakuje, bro, this is so free. Szkoda, że jest kurwa mid gap.
Kurwa, nie pije zbytnio.
To git. Zapytaj Kolora, co on na to, że jego ADC z teamu ma rank 2, ale co on ma na to być? Zajebiście, nie wiem, konia mu zwalił, czy chujowo, że rank 2 spadł do 1, bo nie kumam.
<laughs> Słuchaj, dobrze jest, nie? Mój ADC, jak grałem na Xmatiego gierkę, to za mną stał i mi to pingował, nie?
No.
I oglądał za mną całą gierkę, bo oni mieli różnicę, że jeden win sprawia, że on wraca na rank one.
<laughs>
I tam kibicował.
No, a nauczyłeś go po polsku jakiś słówek?
No coś tam potrafi. Coś nie coś potrafi.
Zajebiście.
Dzięki. Dobra, robię hard steala. Up. Dobra. O! Dobra, zdymali.
Stary, jaki jestem rampage.
No widzę. Tam Malphite będzie szedł na bota soon.
Stary, jak ja robię double kill.
Dobra. O, Malphite nam idzie jednak.
O, stary, jak ja oddajesz właśnie shutdowna. O, triple kill, Essa! <laughs> This Lulu is so fucking good! I czemu nie ma teraz widza, co mi rzuci piątkę za killa? Przecież to ja już bym miał cztery dychy! Na kepsa, kurwa! Bro! I'm so good!
Byś był bogaty.
Anti-heal kupiłem. No kurwa, tyle pitosu. Aha, Kaseko Classic napiszą 0-1-0. Patera, kurwa. Szybka odbitka.
No, Malphite bez erki.
Wyobraź sobie, że muszę dla kota otworzyć. Czekajcie. Moja mama nazywa kota Grubas.
A jest grubiutki?
No, taki wiesz, ja go rozpieszczam, nie?
Nie. Kości, przy kości.
Zawsze mu dam jakiegoś tam batonika, nie?
Nie. Po co? A co będzie Dragon Fight?
Ale no, no, no.
Dobra. To ja zara tu wiertara.
Dobra, rozpierdol ich, okej.
Mordo wiertara. Jakbym był Skrillexem. Zapierdalam, nie? Buu.
Ty, ja powiem ci tak. Agurin jest kurwą. Dzięki za piątkę, Dynamik. Ale ty jesteś kurwa twardy. Ty jesteś niepowstrzymany.
Gała! Kurwa! Za szybki jest. A slowuję go? Można dymać. O kurwa, jak skoczył. Z telemarkiem. Będzie. Oj, oj, oj.
Ty...
Ja tam biegnę. Jace'a trzeba wyzonować, okej. Ja pierdolę. No to zachował!
Uuu.
Ło, ci kurwica.
Uuu, close. Ty, w ogóle Samira podrzuciła Zeri do Anivi Walla, bo przesunęła ją i pasywę użyła, kumasz?
No.
No to nasza Anivia. Jestem.
Dobra jest. Skanceluję tego Pajka chyba.
Zobacz, tu jeszcze pająka widzimy jakiegoś.
No. Skancelowałem Pajka, recall. Kurwa, nie chce się dymać, dobra.
To ona chce się ze mną dymać.
Pa, ja jak te raptory, ja to zabieram wszystko. Nere.
No ile HP, nie? Za frajer.
No jak, no jak. Dobra, wracam na bota, albo nie? Cofam się, bo Gurin staksował pół topa.
A Drake ją podrzucił, chyba że tak.
Jo.
Stary, ale co ty nie grasz w competitive, mordo, wyluzuj. Co ty mi jakieś kole dajesz?
Dobra, ja idę, to, dobra. Dobra, to ja idę do mida w takim razie.
<laughs> Dawaj, farmimy, no.
<laughs> No, razem co tu nam idzie, sfarmimy. Turenta chcesz wziąć, czy nie?
Nie damy rady.
Wiesz, nie, ja biorę pato.
Bierzesz co twoje?
Pato jak zapierdolę, no, biorę co moje.
Kolor ma seksowny głos? Stary, jak ty byś widział jego pytę.
Pa, Oj kurwa, napierdalam. Nie boję się jakiegoś pajka, nie? Leszcza. Tankuję jeszcze hooka.
Ty, to a weź nagraj poradnik teraz, opisuj wszystko, co robisz, bo ja zawsze tłumaczę chłopakom, oni robią notatki i później robię sprawdzian, kartkówkę taką, wiesz, o co chodzi? To weź spróbuj, jak to z twojej perspektywy wygląda.
Ta?
Uważaj, ja idę bot.
Właśnie próbuję good dev zrobić. Właśnie próbuję good dev zrobić. Tutaj klikam do przodu, movement, a Anivia mi się wypierdala, bo jest nobem. Zdarza się. O, na bocie zabijacie. Dobra, good dev, Anivi. Jak zabijacie na bocie, to good dev jest.
No, elegancko. A Gurin to kurwa.
No ja idę tu, idę, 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 idę. Chcemy? Ej, ruchamy, ruchamy, ruchamy?
No, no pytasz? Ty nie pytaj!
No. No.
Idę do dołu, nie Ameryki.
No. Ale to pierdolnęło.
Kurwo! Flesza miałem, jebać mnie w dupę! No weź tu zdymaj, no! O, i to jest ten kola! <laughs> Pi!
Dobra, taczyk.
I boom!
No.
Bro, this game is so free. Gdzie gra kolor? Gdzie grasz kolor?
Zitan.
A co to jest?
Organizacja.
Jaka?
Taka w Ultralidze se gramy, nie? Sydy mamy.
A które miejsce macie?
Dobra. Pierwsze mamy.
O, nice.
No spingową ja też spinguję dla supy.
Ja też się... Spinguj mnie też, spinguj mnie też.
<laughs> No masz, masz.
<laughs>
<laughs> Spingowałem.
Ja mam Redemption za 100 golda.
Spoko, ja lecę Hullbricka i ruchamy, nie? Czułem, że co by tu zrobić?
A, ja idę zabić Samirę.
Hullbricka czy Titanic?
Chyba nie zabiję, bo tam Pyke będzie i mnie przetnie w ogóle po drodze, tak mi się wydaje. Ty, ale wyczyściłem, kurwa, tyle wardów wyczyściłem. O, Pyke na topie, zabija Tom.
To jak zabija. Trójkę oni ją próbują zdymać.
Chodź tu, jak coś to patrz na mnie, dobra? To ja Samirę face checkuję.
No. Tak jak Samira na bocie.
A, no to ja idę do niej.
Spoko. I Anivia nam przeżyła jeszcze. Ja sobie mida będę dymał.
A ty masz jakąś walentynkę, czy nie masz?
Słuchaj, no akurat jestem na dół z nią, nie? Na suporcie mi gra. I ma 8 killi, kurwa, całkiem, całkiem jest ta walentynka.
Mogę być twoją Lulu i rzucać ci shielda. A! Tu jest gdzieś pykę. Nie, zabiłeś.
No.
Czemu słyszałem?
Zabiłem.
Samira bez flesza.
Dobra. O, Anivia się wyjebała.
Co chcę kupić teraz? Kupię Michaela w tą dziwkę. Będę cię oczyszczał, dobra?
Dobra. Michaela?
No, no, no.
Cholera.
Co czatu nie czyta? Wszystko czytam. A, Siona Erkę słyszałem. A. Sorry, sorry. No dobra, pojebało mi się. Rozumiesz, że gram w tę grę 12 lat, codziennie słyszę głosy jakieś dziwne, a ty mi mówisz, że to Sion, nie Pyke. No dobra, spoko. Sorry!
Ty, ale wiesz co, mi się wydaje, że walentynki już sensu nie mają.
Oczywiście, że nie. To jest Pislą, kurwa, święto, no.
Ale patrz, jak nawet Paulinka i Michael nie są razem, to walentynki sensu nie mają.
Nie, ja nie wierzę w miłość.
Ja też już nie wierzę w miłość. Kurwa.
Co tu się kurwa stało?
O!
Panato. <laughs>
A żeś spierdolił im. No jest Sesito, nie? O.
Dawaj, obiegniemy.
Ja tu tepuję. My tu dymamy, nie? Ja to czuję.
Mam poli w nią niby, ale ona mnie zabija.
No.
Nie, mam skajtować do tyłu, speedujecie, nie mam nic. Mam coś?
Spoko, ja sobie player flash, okej?
Okej, ja jestem dead, tak.
Okay? Kurwa. Dobra, ja healtha nabijam z Heartsteela. Zobacz, już 200 nastakowane, nie?
Unlucky było, że to Samira to dostała.
No.
Ty! Ale żeś mu przyfasolił!
Dobra. No. No przyfasoliłem mu z bomba, nie? Ja to jestem ten bomba guy.
Kolor ma w ZN dziewczynę na subie.
Mogłem dymać, mogłem dymać.
Masz dziewczynę na subie w ZN?
Na subie? Nie. A nie, czekaj, czekaj, co?
Czy na subie masz dziewczynę w ZN?
Chyba komedia jest subem w Zita.
A, okej.
Bo ona jest menadżerem, a chyba jest wpisana jako sub.
Czaję, czaję.
Miała tam D1 czy coś i mogła być.
No! I tak można grindować, kurwa! Ja czuję, że to jest free win, stary.
No. Free will, mówisz?
No, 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 tylko musisz stać z przodu, dobra?
Dobra. Dobra, już idę do ciebie.
No, chodź do mnie. A dasz buziaczka, jak przyjdziesz do mnie?
Słuchaj. Full pakiet, nie?
<laughs> Full combo zrobisz, jak Brusik?
No. O kurwa.
Mua. No nie mów, że ona mnie kurwa prawie zabiła 1v48, no. Ja chyba ginę. Nice! Habibi! Habibi! A ja nie wiem, jak mnie to kurwa licznęło, jebane gówno.
Habibi, o nie, Pike dyma. Dobra. To możemy? Ja to tankuję, ja to napierdalam. Mordu Wirtera.
Napierdalaj! Mu jakbym był Skrillexem. A zrobisz full combo jak Brusik?
A ty umiesz? Full combo? Ja nie pamiętam, jak się robiło.
Szerszenik.
Zum, zum, zum.
Żółw błotny był.
Aj, nie, to był kurwa ten, Labrador kurwa. Nie pamiętam, jak był żółwik błotny.
<laughs> Czekaj, 5 sekund!
Dobra.
Okej.
Jeszcze nawet możemy poczekać na tego, na Zeri, nie?
Go, go.
Ja se to auto atakuję. No i Essa.
Dzięki. Jeszcze był niedźwiedź?
Nie ma sprawy.
Był niedźwiedź?
Jak robi niedźwiedź?
Nie wiem, kurwa.
Ja też nie mam kurwa pojęcia, jak niedźwiedź robi. Ja nigdy niedźwiedzia nie widziałem.
A, świnka, świnka była, no.
A, świnka to znany klasyk, no.
To zrób świnkę.
A zrobić. E. Kurwa.
Widzę, widzę, widzę.
Troluje ten typ.
Świnka?
<laughs> Ładnie zachrupczałeś, kurwa.
<laughs> Dobra, mam świnkę, co?
Całkiem, całkiem. Malphite split pushuje.
Co, do MR-kę, myślałem, że znokapuję tak szczerze.
Nie, nie mam TPK. Nie bój żaby, ja tu już tę trójka jest brana, nie? Na bocie. Ja tu split pushuję. Ja się znam na split pushowaniu.
To mi się podoba. A gdzie Hullbreaker?
No właśnie nie zrobiłem, bo się napierdalałem dłużej, tak mówię, chuj, zrobię gargoyla, nie?
No dobra.
No powiem ci, że Agurin to na Dianie się kurwa nie zna, nie? Dzięki Talasrala.
Zabrali mu Eliskę i jest problem, nie?
Dzięki Talasrala.
Talasrala just subscribe.
No i Jarvana, nie?
No i prawda. Pa, jak ja dymam, kurwa.
Ty. Ale kurwa leci z nią.
No. Dobra, bo tu się zbierze ekipa.
Wesołych walentynek. Kurwa, nie obchodzimy walentynek, tylko grind!
Pierdolę.
No nie wkurwiaj mnie jeden z drugim. Powiedz im kolor.
No rację masz, tylko grindujemy. Tu w ligę napierdalamy, nie?
Tylko grind, ale wiesz, że miłość jest tymczasowa, a skill pozostanie.
No. No.
Mam rację?
Prawda, prawda.
Masz redemption. Mam erkę, mam erkę.
Dzięki.
No weź, bo cię pajek zerkuje, no.
Dobra, no jak tak mi mówisz, to spierdalam. Ja cofam, cofam się, trochę cykam. Kurwa. Pa, klikam recall. I mam TPK i na topa tepuję. I gramy, nie? W komputerek.
Dobra. Ja mam Michaela za już.
Dobra.
Ale co to za TP? Jak my nie mamy prio mi? Nie mogę cofnąć. Biegniemy do ciebie, spróbuj, nie wiem, pomodlić się.
Mówisz?
O, tu Zeli Ghosta odpaliła, no.
Ale oni tu giną wszyscy, nie? To jest penta.
No nie wiem.
To pa, jeden łup, jeden ginie, łup, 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 łup. Ja tu piąstkuję ją, nie? Ja na piąstkówki to dobry byłem.
A, Zonię, normalnie! Kumasz, że kupują Zonię na Pajku? Zonia on Pike! Ciekawe, czy Cipę też goli, skurwysyn.
Co to było jeszcze sekund? <laughs>
O ja pierdolę, ale dał Q Gurin.
O. Tu zabija, ginie, zabija, ginie.
Spinguję, że mam.
O, Samira flash, chce odflashować, odflashował. O, i portal tego typu. Nie, nie bierze. Dobra. No, żeś mu redempcję ładną rzucił. Może ogar, może ogar.
<laughs> I'm so good, bro.
Dobra, już 500 healtha mam na Heartsteelu zestakowane.
Michael 1, Redemption 2, Shurelia trójka, notuj to.
Kurwa.
Od najważniejszego do najmniej ważnego.
No dobra.
To jest akurat ważne.
U mnie tylko gargoyle, u mnie tylko gargoyle jest. Up. Ja pierdolę, ile healtha na jedynce, bo najważniejszy, nie?
Na którym? No oczywiście, że tak.
No.
Dobra, Zeri ma Infinity 3,5 itema, wydaje mi się, że nie wiebiemy tego. Mam Michaela.
Nie, no nie da się, nie da, nie da się. Ale kurwa ten Jace, bo zrobił ten item, Serfanta.
Ta, item dla pediatrów.
Mi shieldy redukę. Dobra, po prostu rundownujemy mida po prostu.
Nie ma Diany, Jace bot, dobra.
No i chuj, RK zerka jest dobrze, ja mam krótki cooldown na tym, nie?
Ja bym do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Intujesz, intujesz.
Dobra. A jak oni mi zero obrażeń robią, jak mogę intować?
Tak, ale zaraz Pikes i nie uciekniemy. Mam R cały czas i Michaela, but.
Hej, mamo. 21. A co, gorąco? Mama wchodzi i pyta, ile mam centymetrów. Trochę pojebane. Ale powiedziałem 21, nie? Jestem? Ty możesz? O.
Okej.
Prawie go miałem.
Mhm. Ja robię tak.
Trzymaj się. Masz shielda. Nie, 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 nie trać zdrówka, księciuniu.
Dzięki, dzięki.
Drake 20.
Mm, dobra.
Ja nie Ameryki.
No idę, idę, ja idę.
Ale wydaje mi się, że oni nie mają jak Zeri zabić. Tak no joke, nie mają obrażeń w nią. Chyba że Jace mu full combo wyjebie into Malphite into Elise combo, ale no. Weź stój z przodu.
No stoję, stoję, i tu nawet nie podejście mają, nie?
Dobra. Walka nam idzie?
No można, tylko muszę poczekać, aż będę miał drużynę, nie? Bo jak nie sfollowujecie, to co to za walka?
Okej. Ja mam, ja mam, mam Shurelię, no, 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 masz ręcza?
No.
Okej, suicide'ował się.
No. Nice. Ja piluję. Up. Nice. No i GG, nie?
Fucking noob, Pyke! Fucking noob!
No. My nie przegrywamy tutaj, dobrze, dobrze jesteśmy.
Kurwa, stary, nasze duo 100% win ratio, ale rozumiesz, że ja miałem najgorszy chyba start, jaki możliwy, 0-3, wiesz, o co chodzi?
Dobra.
I trzy shutdowny pod rząd złapałem.
No.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
Ja to tankuję, ja się nie pierdolę w tańcu. Do tańca zapraszam.
Ta, ja. Masz Michaela. Szam, pa, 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 moja klamka nabita.
P, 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 p.